Jejku, ale dobrze. Okej, jeszcze raz, jeszcze skoczymy. Najwyżej mamy jakiekolwiek pożywienie. Enchantment, a jabłko. Ile serc nam daje. Wodę zrespawniliśmy <laughs> najwyraźniej. O, Shulker Boxa zrespawniliśmy. Okej, to nie jest dobrze. O nie, o nie, o nie, o nie, o nie. Co się dzieje? Nie, nie, nie. Co się stało? <laughs> Ja chcę wyjść. Co się dzieje? Dobra. Okej, odnowiliśmy życie, bo zablokowaliśmy damage, widzicie? Heals you. A, bo to. O, dobra, to odnawia. Nasza zbrojka odnawia.